Także witam was, witam w kolejnym materiale już z tej, z tego, tej serii. Ja nagram dla was kolejny materiał, zostawcie lajka, suba, dzwonek, wpadnijcie na social media, w szczególności na Twitcha i Instagram, bo tam co do tysiaka, bo nie mam tego. Że możecie ino wbijać i tam zostawiać po sobie obserwacje. <clears throat> Muszę przejechać ten przejazd i wyrównać sobie trochę to pole. E, ale spokojnie, zrobimy sobie go i będziemy mieli ładnie wyrównane pole. Bo to jest nowa maszyna na testy, także wiecie, trzeba to no, tutaj wytestować trochę. Eee, także wiecie, o co chodzi mi, nie? No i też za tydzień majówka. Że możecie pisać ino co i jak tam u was słychać. Jak tam przed majówką się czujecie ino. Bo pewnie mnie się zapytacie, jak tam przed majówką, to wam powiem, że świetnie, bo majówka to jest idealny i piękny okres w życiu, w którym się można po prostu bawić. Nie trzeba ograniczać się do wszystkim, do czegoś tam, nie? Oby tylko było ciepło w tą majówkę, czego wam osobiście życzę. I zostało już w sumie, czekajcie, to oglądacie w piątek, to to czekajcie, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. Czyli zostało raz, dwa, trzy, cztery, cztery dni i majóweczka. Dobra, przetestujemy, czy on sam będzie się zawracał. Mhm. Nawracać no spoko, ale... A, bo ja chyba muszę mu podnosić i opuszczać, także... Ale dobra. Tu będziesz jechał, debilu.
Dobra, jeszcze zaraz to przetestujemy, także jak to działa i no na tym G P S jeszcze tak na końcówkę siedemnastki, także zobaczymy. I to macie właśnie napisać coś tam, co u was to słychać, to wam może odpowiem w komentarzach, nie? <clears throat> Przypnę wam serduszko może. E, piszcie śmiało, bo myślę, że spoko, jeśli takie coś napiszecie. Też niedługo może jakiś overlay się pojawi do tej kamerki, także... A, bo on tu jedzie. I już jest źle ustawiony. Dobra, jeszcze raz, a to może wytestujemy. A nie, teraz nie, bo to już tego. Ale dobra. Także cztery materiały to będziecie no mieli ciągle z oprawki, bo nie mam za bardzo co nagrywać innego. <laughs> Czy miniaturkę i na jakąś no może strzelić sobie. Matko, że tu słup jest, to może nie na słupie bardziej, tylko trochę do przodu. Elegancko, cyk, myk, fu będzie. <coughs> Mamy sześć minut materiału, także... A, jeszcze, jeszcze czternaście, także... A spokojnie.
Dobra. I łoknie. Niech on sobie jedzie. A my sobie pogadamy, także no ja tak mówię, wpadnijcie sobie na Instagrama, na TikToka. Myślę, że to spoko pomysł będzie. No i wpadnijcie, nie? W jednym wielkim skrócie wpadnijcie, myślę, że będzie to spoko opcja, jeśli wpadniecie, drodzy widzowie. I tak tam mnie zostawicie i do tego jednego obserwację, tego to ja każdego członka jest was tysiąc u mnie na kanale, także <coughs> chamsy chyba nie będziecie. Kurwa pierdolona. Dobrze obciążnik no z przodu to. Nie wiem, ja wyłączam i chyba ten steering, coś tam. No wariuję od tego. No już osiem minut, Jezu, jak to leci, widzicie, już drugi odcinek dzisiaj nagrywam, a... I leci, leci, to ino leci, jak to mówią. A ja się zabiję kapitalnie, no by nie było. Dobra. Ej no, co w sumie dobre to jest, nie? To co teraz mam. Tu dojedziemy do końca, bo jeśli no mi się nie będzie chciało tego uprawiać na sam koniec. <coughs> Coś takiego. I coś takiego.
Ale będzie elegancko chociażby. Elegancko! <laughs> Eleganto. Przecież ten mikrofon mógłby mieć nawet i niżej. Ja nie przyznaję uwagi, ale może tak nawet być, nie? Według mnie. To i tak będzie spoko. I mi nie będzie też ino przeszkadzał czasami. Ale to już według własnego uznania. Nie jest źle według mnie. Jakbym miał ten mikrofon tak, to... A ja mam źle. O, może ino lepiej by było. Widzowie. Trzeba to ino przyznać, że może i byłoby lepiej? Może lepiej mnie byłoby słychać w końcu. Na monitory mi nie przeszkadzają, jak tak patrzę, także spoko by było. Tylko które mam monitor właśnie od tej strony, a wolałbym bardziej... Albo możemy sobie to spróbować jednej rzeczy na odcinku. Czekajcie, widzowie. O, no jakby tak było. Widzowie, wam powiem, że nawet jakby tak było, to nawet byłoby spoko. Ja bym sobie obrócił, to i nawet byłoby spoko. O. I do was mówię teraz lepiej według mnie czasami nawet może.
Także piszcie w komentarzach, jak jest dla was lepiej. Dla mnie nawet tak jak teraz by było nawet spoko, nie? Myślę, mogę nawet dla was w taki sposób ino mówić. Bo i tak jest spoko według mnie. A nawet może i lepiej. <clears throat> Dobra. Także zleciało trochę materiału, ale myślę, że spoko, bo będziecie mnie chociaż lepiej słuchać. No. Tylko muszę sobie bardziej, no chyba to tak i i to tak sobie mieć i, i spoko, nie? Myślę, wtedy by było. O. Chociaż pole sąsiada, to inaczej mu nie wjeżdżać za bardzo. No, tylko że to miejsce jednak na to wolną przestrzeń i no lepiej sobie zostawić, także. Tylko ja jeszcze bym miał widzowie powiedział tak. Jedną rzecz bym zmienił. Ale to sekund. O. Dobra. Zmieniłem tą rzecz, widzicie widzowie? I no, żeby ten mikrofon bardziej był tak jakby na rogu. Coś takiego, nie? O jest, jeszcze czkawka. Serio? Dobra. Dawaj, dawaj, Fendt, dawaj, sobie dasz radę. Bo dzisiaj na odcinku co to pole całe skończyć, mieć już z tym polem święty spokój. A na pewno nam się to uda, nie? Jeszcze materiale, także... Także na spokojnie. A to już moje ziemniaki nawet rosną, także... Elegancko, nie? No. Coś takiego, czekaj to chwileczkę. Bo to ino problemy, zaś takie rzeczy wynikają i no wiecie widzowie, jak to jest czasami. Dobra, już nie jadę, ściskam sam to W, bo...
No jest dwadzieścia zero, ten G P S czasami jest lepszy według mnie. No to już tylko moje zdanie po prostu, bo... Jeszcze jak co sądzicie, nie? No ale pracownik ten G P S-u trochę przerył. Czy pracownik, bo za ten ci majster co tu byli też to no to odwalili robotę, kurwa, najgorszą. Kurwa, ja pierdolę, ten pracownik G P S-owy to kurwa naprawdę widzicie co odpierdala. Czasami. <laughs> Dobra. I lecimy dalej. Łopa, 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 łopa! Łopa gamnasta, jak to mówią. Łop, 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 łop. Dobra, ostre piłowanie Fendta, nie? Jak to mówią. Ale lecimy dalej, nie zatrzymujemy się, do słońca, zaliczamy tu ogień, każda chwila jest wiecznością, kiedy z miłością podgrywamy kosmos. Yo, yo, yo. Zaczęło się w końcu lato, tu, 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 tu. <coughs> A my se oporowo Fendtem robimy tu, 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 tu. Oporowo Fendt sobie leci, tu, tu, tu. Jednym paluszkiem widzicie, kiera mi chodzi w tym Fendcie. I nas jeszcze tutaj poprawimy i, i łognia, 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 jak to mówią. No tej dłuższej chyba sobie zaczniemy, będziemy mieli lepiej.
Dobra. Tylko mijaka to się zrobi. No i co? Tu będziemy sobie robić na już kolejnym też i odcinku. Jeszcze dwie minutki do wam dogram, żebyście no mieli ten materiał już do końca cały nagrany. I będę leciał, nie? Bo co tu więcej robić, nie? Już tu raczej nic innego ciekawego wam nie nagram z tego pola, także... No będę leciał, no. W wielkim skrócie można to powinno powiedzieć. No bo co mam dla was innego tu ino zrobić już? Chociaż tamten jak to porto, to ino siewnikiem też poprawimy, bo będzie uprawowo siewny ten siewnik, także żeby jeszcze dodatkowo spulchnić tą glebę, także spokojnie wszystko się ogarnie. Andrzeju, nie denerwuj się, jak to mówią. Będzie ok, jak to mówią. Tutaj tak samo widzę, będzie ta sama przygoda. A, to się siewnikiem poprawi, no i będzie gitara. Widzi to, jak to wychodzi. No bo na koniec jeszcze przejadę i no fendem, także jak nie zapomnę. No i dobra, będziemy mieli... Już będziemy mieli materiał praktycznie cały nagrany. Wino raz. A, zobaczymy. Dobra, musiałby ten chyba mikrofon jeszcze taki być. Albo jeszcze w ogóle jakoś tak. Bo czasami no, robię te manewry, także kierownicą. Także wiecie, trzeba też się dostosować ten sprzęt, ale ja wam dziękuję za ten materiał. Dziękuję, że to wpadliście, wpadnijcie na Twitcha, Instagrama. Będzie miło i na razie, cześć widzowie.